Siemka.
Cześć, ja jestem Natasza.
Jestem Martynka. I dzisiaj wam przedstawimy fragment Ewangelii z 2 listopada, czyli w Dzień Zaduszny. Czyta Natasza.
Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe <laughs> wskutek obżarstwa.
I według nas ten fragment znaczy to, żeby wypełniać 7 grzechów głównych, na przykład obżarstwo, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. W sensie obżarstwo to nie jest grzech, ale nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, żeby mieć po prostu we wszystkim umiar, żeby nie być chciwym. I Nataszo, dodaj jeszcze coś od siebie.
No jak tutaj Martyna powiedziała, to do wszystkiego, nawet do tych rzeczy, które byśmy nie pomyśleli, trzeba podejść z umiarem. Nie oznacza to, że <laughs> trzeba na przykład nic nie jeść i tak dalej. Trzeba, ale trzeba się z tym opanować. Dzisiejszym ewangelicznym challenge'em jest...
Pójść na cmentarz i pomodlić się za zmarłych.
To by było...
Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze.
<laughs> W górę. Cześć.
Cześć.